You know they found this girl, right?
Where?
In our neighborhood, down our main street.
Is she good?
No, she's not.
No, she's dead. That's why this is very important. It's all on you right now.
This is my problem.
You were the last one with her.
You were the last one seen with her. So right now, it's a lot of it's facing you right now, son.
Chłopak, na którego patrzymy, to czternastoletni Aiden Fucci. Jest na posterunku policji i właśnie rozmawia ze swoimi rodzicami, oczekując na przyjazd adwokata. Policja podejrzewa go o brutalne zabójstwo koleżanki z sąsiedztwa, młodszej od niego o rok Tristyn Bailey. Zwłoki trzynastolatki znaleziono w Dzień Matki, dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kilka godzin po tym, jak rodzina zgłosiła jej zaginięcie. Przed śmiercią dziewczyna była wielokrotnie dźgana i cięta nożem. Na wewnętrznej stronie jej prawej kostki ktoś narysował uśmiechniętą buźkę. Czy wszystko to zrobił Aiden Fucci? I dlaczego tak młoda osoba miałaby popełnić tak straszny czyn? Tristyn Bailey była jednym z pięciorga dzieci Stacy i Forresta Bailey. Mieszkała w Durbin Crossing w północno-zachodnim hrabstwie Saint Johns i była bardzo dobrą uczennicą i cheerleaderką w Patriot Oaks Academy. Była powszechnie lubiana. Kochała kolor morski, dużo się śmiała, miała plany na przyszłość, swoje pasje i zainteresowania. Aiden Fucci był jej kolegą ze szkoły Patriot Oaks i sąsiadem mieszkającym nieopodal. Choć jego rodzina wydawała się być całkowicie normalna, chłopak sprawiał wiele kłopotów w szkole i poza nią. Dyrektor szkoły Aidena nie ukrywał, że wielokrotnie zawieszał go w prawach ucznia, między innymi za groźby, jakie młodociany rzucał pod adresem swoich rówieśników.
Well, at first, I didn't know if it was him or his friend that was in I S S, and that's why they were in I S S, because one was saying the other one said it.
But the allegation was that Aiden threatened to throw another student out a window, a female student.
That's correct. That's correct.
Problematyczny uczeń po szkole przejawiał jeszcze bardziej niepokojące zachowania. Policja, przesłuchując dziewczynę Aidena, Sophie Bauman i jego najlepszego kolegę, odkryła, że Aiden od zawsze fantazjował o zabiciu kogoś.
He has said he like he he said like he like his knife, he wanted to like slit somebody's throat, and like he said it'd be satisfying. He's talked about killing people. He's talked about fighting people. I've seen him practice stabbing motions with his knife.
Dziewczyna Fucciego i inni przyjaciele powiedzieli śledczym, że Aiden planował morderstwo bardzo konkretnie. W swojej wizji chciał zaciągnąć przypadkową osobę do lasu i tam ją zadźgać.
Czy tak właśnie postąpił w feralną noc? Z pewnością miałby ku temu możliwość. Dom jego rodziny i rodziny Tristyn położone były blisko siebie.
When he talked about killing somebody, he even told Zoffy Bowman how he would do it. And what he told her was, I would walk around at night and I would find somebody else walking at night. I would drag them in the woods and I would stab them, and then I would pretend like I didn't do it um, so that I could keep killing people.
Podczas kolejnych wywiadów ze śledczymi dziewczyna Fucciego, Zophie, powiedziała, że Aiden często mówił o zabijaniu ludzi. Czasami podchodził do niej od tyłu i udawał, że podcina jej gardło. Dziewczyna twierdziła, że nigdy nie traktowała tego poważnie. Inny przyjaciel dodał, że czasem Fucci wyjmował nóż i udawał, że go nim dźga. Aiden rysował drastyczne obrazki przedstawiające okaleczone ciała, zeznał także. Zarówno on, jak i dziewczyna Fucciego opisali go jako osobę zafascynowaną nożami. Bardzo często nosił przy sobie noże, bawił się nimi i pokazywał je. Nazywał je nawet piker i poker. Wróćmy jednak do rekonstrukcji zdarzeń. Kiedy rodzina Bailey zauważa, że Tristyn nie spędziła nocy w domu, od razu zgłasza sprawę na policję. Śledczy traktują sprawę bardzo poważnie. Siostry dziewczynki zeznają, że poprzedniego wieczoru widziały ją rozmawiającą przez kamerę z chłopakiem w czapce baseballowej. Słyszały też, jak ten chłopak namawiał Tristyn, aby spotkała się z nim później wieczorem. Pierwszym krokiem policji jest więc analiza taśm z kamery monitorującej okolice. Nagranie wideo pokazuje dwie osoby. Są to prawdopodobnie Fucci i Bailey, idący w kierunku końca stawu retencyjnego, blisko miejsca, w którym później znaleziono ciało dziewczyny. Godzinę i czterdzieści pięć minut później na tym samym nagraniu widać, jak Fucci wraca w stronę domu sam, niosąc w ręku swoje buty.
You can see that he's carrying something in his hands.
Tymczasem sprawa zniknięcia Tristyn robi się w małym miasteczku szybko głośna. Policja anonimowo otrzymuje screenshot ze Snapchata. Na zdjęciu widoczny jest Aiden. Robi sobie selfie, siedząc w radiowozie, pytając: hej, czy ktoś wie, co się dzieje z Tristyn? Na tym samym screenshocie widać odpowiedzi jego znajomych. Policjantom szybko udaje się ustalić, że Fucci faktycznie rozmawiał z Tristyn Bailey wieczorem przez kamerę. Przekonał ją, aby wyszła z domu i spotkała się z nim. Jednak podczas wstępnej rozmowy z policją młody socjopata bawi się całkiem dobrze. Relacjonuje swój pobyt w radiowozie i udaje, że dziewczyna sama upozorowała swoje zniknięcie.
We're, we're having fun in a fucking cop car.
Yep. Tristan.
What's up, guys?
Yep.
Tristan, if you fucking walk out the damn...
When you see this in a month.
Niemal w tym samym czasie ciało Tristyn zostaje znalezione w lesie przez przypadkowego biegacza. Dysponująca zapisem z kamer i zrzutami ze Snapchata policja momentalnie otrzymuje nakaz rewizji domu Aidena. Chłopak zostaje zabrany na przesłuchanie, jednak jako młodociany czeka na przyjazd adwokata ze swoimi rodzicami. Podczas gdy rodzice zadają mu pytania o poprzednią noc, Aiden wydaje się całkowicie nieporuszony. Jego odpowiedzi są chłodne, jakby żadne emocje nie miały do niego dostępu.
You know they found this girl, right?
Where?
In our neighborhood. Down our main street.
Is she good?
No, she's not.
No, she's dead. That's why this is very important. It's all on you right now.
This is my problem.
You were the last one with her.
You were the last one seen with her. So right now, it's a lot of, it's facing you right now, son.
Podczas rozmowy w radiowozie Fucci potwierdził, że był z Bailey i spacerował z nią około pierwszej dziesięć nad ranem. Powiedział, że potem przez jakiś czas chodził samotnie, aż dotarł do swojego domu około trzeciej trzydzieści nad ranem. Rodzice usiłują wydobyć od swojego syna więcej szczegółów.
Are you not scared?
Not really.
Not really.
I'm a little scared, but
If he didn't do nothing, he'd be worried about.
I know, that's all I was asking.
He didn't do nothing, right?
that's all.
Rozmowa z Aidenem nie jest najłatwiejsza. Podczas całego zarejestrowanego spotkania z rodzicami chłopak niezrozumiale mamrocze, unika kontaktu wzrokowego. Powoli zaczyna dodawać jednak więcej szczegółów o wydarzeniach z poprzedniej nocy. Mówi, że całował Tristin i przyznaje, że jego D N A może być odnalezione na jej ciele.
What were you doing outside that late at night?
Um, I was at Trey's house hanging out with them, and I just
Did you uh, kiss or do anything with this girl?
uh,
Be honest as you can to them.
I kissed her.
Anything further?
Mm-mm.
So your D N A is gonna be on her?
Po jakimś czasie Fucci zmienia wersję wydarzeń. Teraz twierdzi, że między nim a dziewczyną doszło do kłótni. Według jego słów Tristin była w stosunku do niego agresywna. Popchnął więc ją na ziemię, gdzie uderzyła się głową. Ale czy to rzeczywiście jest cała prawda o tym, co się stało?
Unless you know anything I don't know.
Hmm?
Did y'all have sex?
Mm-mm.
Did she really grab you and you just really pushed her, or was that?
No, she did.
Okay.
You don't know what happened to her after you pushed her?
Mm-mm.
Did she say ow or get mad?
And she said Aiden. She was like, Aiden? I was like, I pushed her, but I just told her to F off. And I just walked off.
Do you know what direction she walked in?
Probably the other way, because she wasn't next to me anymore.
Rodzice Aidena nie wydają się przekonani. Podobnego zdania są śledczy, którzy obserwują tę konfrontację przy pomocy kamer. Pod wpływem kolejnych pytań Aiden znowu zmienia wersję zdarzeń. Tym razem twierdzi, że dziewczyna powiedziała mu w nocy, że planuje jeszcze z kimś się spotkać. Tą osobą ma być lokalny dealer narkotyków. Do takiego rozwoju wypadków Aiden próbował przekonać policjantów już podczas wstępnego przesłuchania w radiowozie. Policja jednak w międzyczasie zdołała sprawdzić tę wersję i, o czym Aiden nie ma pojęcia, odrzuciła ją jako niemożliwą.
Did you tell me anything different in the cop car that we don't know about?
Mm-hmm.
No. Do you know if this girl got picked up? Picked up?
I told him about her dealer.
You think she got picked up by him?
I mean, probably. She said she wasn't coming home. She said she's gonna find somebody to stay at their house.
After you left her there walking? Like, you think she got picked up after that? She just kept walking?
Probably. I mean, I don't know, Mom.
Do you know if she turned the other direction or if she was just still walking behind you?
She pushed her down and then you walked away. We shouldn't be talking in here.
I was just asking what you told the cops. I didn't say nothing different.
I understand.
I was just asking what you told them.
Aiden wraz z rodzicami wciąż oczekuje na przybycie adwokata. Tymczasem policja właśnie przeszukuje jego dom. Dowody zbrodni leżą niemal na wierzchu. Pusta kabura po nożu, nóż, mokre, zakrwawione buty, które wyglądają na takie same jak te zarejestrowane na taśmie z kamery. W łazience policja znajduje także zakrwawiony t-shirt i dżinsy. W biurku natomiast notatnik Aidena z jego rysunkami pełnymi scen okrucieństwa i tortur. W domu rodziców Aidena zainstalowane są kamery przeciwwłamaniowe. Kiedy policja analizuje te taśmy, szybko zauważa jedną dziwną rzecz.
Smith is seen cleaning her son's bloody jeans. When officers went into the home, they found a pair of wet jeans in Fucci's bedroom. And as we reported earlier this summer, the jeans and a drain in a bathroom tested positive for blood.
Nagrania z monitoringu domu państwa Fucci, dzień po zabójstwie, uchwyciły Crystal Smith, matkę Aidena, zabierającą parę zakrwawionych dżinsów z sypialni syna do łazienki. Nagranie wyraźnie pokazuje, jak pierze ona dżinsy w umywalce. Nie koniec na tym. Dokładna analiza rozmowy Aidena z rodzicami na posterunku policji wykazuje, że matka wyraźnie stara się ostrzec swojego syna przed powiedzeniem prawdy. Kiedy pyta go, czy na jego ubraniach nie ma niczego z poprzedniej nocy, Aiden odpowiada: nie sądzę, dlaczego? Wtedy zaobserwować można, jak matka bezgłośnie mówi do niego krew. Ostatecznie matka Aidena została aresztowana pod zarzutem manipulowania dowodami w tej sprawie. Przyznała się do winy i została skazana na trzydzieści dni więzienia i pięć lat w zawieszeniu. W międzyczasie formalnie już oskarżony o morderstwo Aiden trafia do aresztu, gdzie oczekiwać będzie na wyrok sądu. Bardzo szybko zaczynają stamtąd napływać następne niepokojące informacje. Aiden Fucci grozi funkcjonariuszom i wymusza pieniądze od nastoletnich więźniów. Ze sprawozdań wynika, że nastolatek jest agresywny i znęca się nad innymi, bije i zmusza do dostarczania mu przedmiotów z więziennej kantyny. Jeden z osadzonych mówi funkcjonariuszom więziennym: Fucci mówił, że mnie dźgnie nożem. Chodzi i mówi, że wszyscy jesteśmy p***ami, bo większość z nas tu siedzi za strzelanie. Mówi, że tylko on jest prawdziwy, bo zabił własnymi rękami. Jednak kiedy nadchodzi pierwsze posiedzenie sądu, Aiden bynajmniej nie zachowuje się jak prawdziwy. Jego słowa i gesty sprawiają wrażenie, jakby chłopak cierpiał na poważne zaburzenia psychiczne.
Um, why am I here? I just want to talk to my mom and dad. What's going on? What's going on?
Dziwaczne zachowanie przeplatane jest mamrotaniem o demonach porywających duszę Aidena.
I won't let you demons. I won't let you demons take my soul. You demons want to take my soul away. I won't let you demons steal my soul. I, I don't know what's going on.
Czy sąd da wiarę w niepoczytalność chłopaka? Biorąc pod uwagę rysunki znalezione w jego szufladzie, być może faktycznie jest on chory psychicznie. Skierowany na obserwację psychiatryczną, Aiden Fucci szybko uzyskuje jednak diagnozę – symulacja w celu uniknięcia kary. Aiden wraca więc na salę sądu i, o dziwo, żadne demony nie próbują już dobrać mu się do wnętrza. Jego twarz przez cały czas procesu pozostaje niemal niewzruszona. Nie reaguje nawet na najbardziej drastyczne szczegóły swojej zbrodni. Nie odzywa się, jest obojętny. Ten socjopatyczny brak emocji naruszony zostaje tylko dwa razy. Pierwszy raz, kiedy kamera przyłapuje go, jak śmieje się na widok czegoś, co narysował lub napisał mu jego adwokat. Po raz drugi maleńki ślad emocji pojawia się na jego twarzy, kiedy w sądzie zeznaje jego babcia. Z całej rodziny tylko ona zdecydowała się go bronić publicznie.
I'm so sorry. Sorry. I just don't need my mama like that. Wow, this is so hard.
Aiden odczuwa litość i współczucie najwyraźniej tylko w stosunku do samego siebie. Nie martwi go to, co wyrządził rodzinie Bailey. Zeznając przed ławą przysięgłych, lekarz sądowy zeznał, że autopsja wykazała sto czternaście ran kłutych lub ciętych na głowie, szyi, ramionach, rękach, dłoniach i plecach Tristyn. Przynajmniej czterdzieści dziewięć z nich było ranami obronnymi, zadanymi dziewczynie, kiedy jeszcze żyła. W trakcie procesu Aiden ani razu nie przeprosił rodziny Tristyn. Drgnienie na jego twarzy wywołuje tylko i wyłącznie wzmianka o tym, co jemu zostanie odebrane.
And I, I know we're a very large Christian family, and uh, we pray all the time, and I just hope you consider it a little bit, and please don't take him out of our lives forever. Uh, I know that I'd die and not be able to spend time with him sometime before I go.
Matka Fucciego, Crystal Smith, nie pojawiła się w sądzie. Zamiast tego wysłała list do sędziego Smitha, prosząc go o litość i twierdząc, że jego jeszcze da się uleczyć. Aiden Fucci został aresztowany pod zarzutem morderstwa drugiego stopnia w związku ze śmiercią Bailey. Prokuratura stanowa podniosła ostatecznie zarzut do morderstwa pierwszego stopnia z premedytacją ze względu na brutalność przestępstwa. Fucci został oskarżony jako osoba dorosła. Zanim rozpoczęto wybór ław przysięgłych, Aiden Fucci zaskoczył sąd, przyznając się do winy w sprawie morderstwa pierwszego stopnia Tristyn Bailey.
And Mister Fucci just wanted to make a short statement.
I just want to say I plead out guilty, uh, and that I'm sorry for the Bailey family and my family.
Sędzia R. Lee Smith z siódmego Okręgu Sądowego Florydy skazał Fucciego na dożywocie dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W swoim wyroku Smith powiedział, że Tristyn Bailey poniosła bolesną, przerażającą śmierć z rąk kogoś, komu ufała.
Powiedział również, że zbrodnia nie miała motywu i że była ohydna, okrutna i odrażająca.
Mister Fucci, having entered a plea of guilty to the crime of first-degree murder, I adjudicate you guilty of the premeditated first-degree murder of Tristan Bailey. I sentence you to life in prison. Because of your age, you are eligible for review of the sentence in twenty-five years.
Sędzia Smith nazwał ten przypadek najtrudniejszym i najbardziej szokującym, z jakim się zetknął w ciągu trzydziestu lat swojej pracy. W swoim ostatnim zdaniu przed ogłoszeniem wyroku Smith stwierdził, że szczególnie niepokojące jest to, że ta zbrodnia nie miała motywu. To nie było zrobione z chciwości, nie było zrobione w odwecie czy zemście. To nie była zbrodnia z namiętności. To nie była zbrodnia, która została popełniona, ponieważ on poczuł się przez nią odrzucony. Nie było to zrobione w przypływie niekontrolowanego gniewu. Nie było żadnego powodu. Nie było żadnego celu. Zrobiono to tylko po to, aby zaspokoić wewnętrzne pragnienie oskarżonego, który chciał poczuć, jak to jest kogoś zabić, powiedział Smith. To prowadzi ten sąd do wniosku, że w tej sprawie istnieje tylko jeden właściwy wyrok. Chociaż został oskarżony jako dorosły o morderstwo pierwszego stopnia, Aiden Fucci nie kwalifikował się do kary śmierci, gdyż w chwili popełnienia zbrodni był nieletni. Po odsiedzeniu dwudziestu pięciu lat kary więzienia, zgodnie z prawem Florydy, sędzia będzie mógł rozważyć możliwość zmniejszenia jego wyroku.